Praktyka wskazuje, że rozwiązanie małżeństwa przez rozwód jest niejednokrotnie tak zwanym mniejszym złem, aniżeli sztuczne utrzymywanie patologicznego związku małżeńskiego. Kiedy dochodzi do trwałego zerwania więzi małżeńskich, małżonkowie mogą rozważyć rozwiązanie małżeństwa przez rozwód. W tym filmie przedstawię, jakie są przesłanki do rozwiązania małżeństwa przez rozwód, postępowanie w sprawie o orzeczenie rozwodu i jak powinien wyglądać pozew, to znaczy, co powinien zawierać, aby sąd przyjął pozew do rozpoznania. Aby uzyskać rozwód, należy wykazać, że między małżonkami nastąpił zupełny i trwały rozpad pożycia. Pojęcie pożycia małżeńskiego nie zostało przez ustawodawcę zdefiniowane w kodeksach. Najczęściej wzorzec pożycia małżeńskiego definiuje się jako wspólnotę uczuć, miłości, szacunku i zaufania połączoną z harmonijnym współżyciem fizycznym oraz pełną wspólnotą gospodarczą między małżonkami. Pomiędzy małżonkami powinny istnieć trzy więzi: duchowa, fizyczna i gospodarcza. Jeżeli dochodzi do osłabienia czy zanikania tych więzi, wówczas mamy do czynienia z rozkładem pożycia małżeńskiego. Zupełny rozkład pożycia najczęściej przejawia się w zerwaniu więzi uczuciowej, fizycznej oraz gospodarczej. Z kolei trwałość tego rozkładu ocenia się poprzez pryzmat doświadczenia życiowego i sprowadza się do uznania, że małżonkowie nie wrócą do wspólnego życia. Sąd w toku postępowania rozwodowego dokonuje również oceny, czy w konkretnej sprawie nie zostały spełnione przesłanki negatywne, przemawiające przeciwko rozwiązaniu małżeństwa I tak, w pierwszej kolejności sąd weryfikuje, czy rozwiązanie małżeństwa nie jest sprzeczne z dobrem małoletnich dzieci. Jeżeli wskutek rozwodu miałoby ucierpieć dobro dziecka, nie jest ono dopuszczalne. Rozwód jest również niedopuszczalny, jeżeli z innych względów jego orzeczenie byłoby sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Do takich okoliczności można zaliczyć na przykład szczególną trudną sytuację życiową jednego z współmałżonków spowodowaną ciężką chorobą bądź innymi kryzysami. Ostatnią negatywną przesłanką jest sytuacja, kiedy rozwodu żąda małżonek wyłącznie winny rozkładu pożycia. Nie jest to jednak okoliczność zamykająca bezwzględnie drogę do rozwodu. Drugi małżonek może bowiem w takiej sytuacji wyrazić zgodę na rozwód. W przypadku odmowy sąd ocenia, czy działanie małżonka niewinnego nie jest sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Kiedy doszło do trwałego i zupełnego rozpadu więzi małżeńskich we wszystkich trzech obszarach, to jest obszarach uczuciowym, do upadku więzi w tym obszarze dochodzi wówczas, gdy małżonkowie nie darzą się już żadnym pozytywnym uczuciem, podkreślam, żadnym pozytywnym uczuciem, ponieważ z reguły, gdy dochodzi do rozpadu więzi, to małżonkowie darzą się bardziej negatywnymi uczuciami. Natomiast w obszarze gospodarczym tutaj możemy mówić o rozpadzie, gdy małżonkowie nie mieszkają we wspólnym mieszkaniu bądź nie prowadzą wspólnego gospodarstwa domowego. To jest, gdy nie dokonują wspólnych zakupów, na przykład jedzenia, nie troszczą się o wspólny majątek małżeński. Odrębną kwestią pozostaje spłata kredytu hipotecznego, zaciągniętego na przykład na zakup mieszkania, wspólnego mieszkania. Wspólna spłata kredytu może również następować po rozwiązaniu małżeństwa. Kolejną więzią małżeńską jest więź fizyczna. Ta więź upada, gdy między małżonkami nie dochodzi już do żadnego kontaktu fizycznego, seksualnego. Jeżeli dochodzi do rozpadu, wówczas małżonkowie mogą wystąpić na drogę sądową w celu rozwiązania małżeństwa przez rozwód. Można wdrożyć postępowanie o rozwód w postępowaniu sądowym bądź w postępowaniu mediacyjnym.
Małżonkowie mogą się zwrócić do mediatora o przeprowadzenie tzw. postępowania mediacyjnego w sprawie rozwodu. W wyniku tego postępowania małżonkowie mogą zawrzeć ugodę dotyczącą warunków rozwiązania małżeństwa. Ugoda może również dotyczyć rozwiązania małżeństwa, w tym również określenie winy w rozpadzie jednego z małżonków. Ugoda może również zawierać postanowienia dotyczące podziału majątku wspólnego małżonków, a jeżeli są dzieci, to również w ugodzie można określić wysokość renty alimentacyjnej i sposobu wykonywania władzy rodzicielskiej, w tym kontaktów z rodzicem, który nie mieszka z dziećmi. Jeżeli małżonkowie zawrą ugodę dotyczącą rozwiązania małżeństwa poprzez rozwód, taka umowa musi być przesłana do sądu. Sąd może na podstawie tej zawartej ugody ograniczyć postępowanie sądowe i wydać wyrok rozwiązujący małżeństwo już na pierwszym posiedzeniu. Należy podkreślić, że zawsze rozwiązanie małżeństwa następuje na podstawie wyroku sądu. Ugoda zawarta w postępowaniu mediacyjnym w znacznym zakresie upraszcza to postępowanie sądowe. Dlaczego warto skorzystać z postępowania mediacyjnego, pomimo tego, że i tak musi być przeprowadzona rozprawa? Ponieważ to przyspiesza, a ponadto sądy bardziej przychylniej patrzą na takie ugody i szybciej wyznaczają terminy rozpraw. Dlatego warto korzystać z usług mediacyjnych. Aby wszcząć procedurę rozwodową, należy złożyć pozew o rozwód do sądu, Sądu Okręgowego Wydział Cywilny, według właściwości miejscowej ostatniego wspólnego zamieszkania małżonków. Właściwość sądu ostatniego miejsca zamieszkania będzie wówczas, jeżeli choćby jeden z małżonków zamieszkuje w tym okręgu. Z braku takiej podstawy wyłącznie właściwym jest sąd miejsca zamieszkania strony pozwanej, a jeżeli i tej podstawy nie ma, sąd miejsca zamieszkania powoda. Pozew jako pismo inicjujące postępowanie o rozwód powinno zawierać oznaczenie sądu, do którego jest kierowany. W pozwie należy również wskazać dane małżonków, czyli imię i nazwisko, adres zamieszkania oraz PESEL każdej ze stron. A jeżeli nie znamy PESEL-u strony pozwanej, to należy bezwzględnie podać PESEL strony powodowej.
Brak podania PESEL-u bądź adresu zamieszkania stron jest uchybieniem formalnym i sąd może zwrócić pozew bez jego rozpoznania. Kolejnym etapem sporządzenia pozwu jest zawarcie we wnioskach wniosku o rozwiązanie małżeństwa. Pozew może zawierać wniosek o rozwód bez orzekania o winie, jak również o orzeczenie wyłącznej winy drugiego małżonka. W zależności od sytuacji małżonków, np. posiadania wspólnych małoletnich dzieci, wspólnego miejsca zamieszkania, w pozwie można również zawrzeć inne żądania dotyczące np. zasądzenia renty alimentacyjnej. We wnioskach również możemy zażądać wydania postanowienia co do wykonywania władzy rodzicielskiej w stosunku do wspólnych dzieci oraz również uregulowania kontaktów z dziećmi, z rodzicem, który nie mieszka z dziećmi. Możemy również zażądać orzeczenia o użytkowaniu wspólnego mieszkania, jeżeli rozwodzący się małżonkowie mieszkają razem. Następnym etapem przygotowania pozwu jest sporządzenie uzasadnienia, w którym należy opisać, w jakich okolicznościach nastąpił rozkład pożycia małżeńskiego oraz inne kwestie mające znaczenie dla sprawy. W pozwie powinniśmy wskazać przyczyny rozpadu małżeństwa. Do przyczyn rozkładu pożycia małżeńskiego można zaliczyć np. niewierność małżeńską, nadużywanie alkoholu, uzależnienie od narkotyków lub dopalaczy, uzależnienie od internetu albo gier multimedialnych, negatywny stosunek do członków rodziny małżonka, nieporozumienia na tle finansowym, niezgodność charakterów, niedobór seksualny. Na przykład dłuższą obecność jednego z współmałżonków to też będzie przesłanka do orzeczenia rozwodu. Różnice światopoglądowe i inne. W uzasadnieniu nie możemy się tylko ograniczyć do wskazania przyczyn rozpadu więzi, ale powinniśmy wskazać na dowody, jakie ma przeprowadzić sąd na poparcie argumentacji o przyczynach rozpadu. A jeżeli wnioskujemy o orzeczenie winy w rozpadzie tylko jednego z małżonków, również powinniśmy wskazać na dowody, jakie ma przeprowadzić sąd, a te dowody muszą świadczyć o wyłącznej winie jednego ze współmałżonków.
Gdy dojdzie do skutecznego złożenia pozwu w sądzie, to jest pozew będzie zawierał wszystkie formalne elementy pozwu, którymi są prawidłowe oznaczenie sądu właściwego miejscowo. Pozew będzie zawierał oznaczenie stron wraz z ich adresami, miejsce zamieszkania i przynajmniej będzie podany PESEL strony powodowej. Wskazanie, czego domaga się powód, czyli w przypadku rozwodu wnioskiem pozwu będzie żądanie rozwiązania małżeństwa przez rozwód. Pozew również musi zawierać uzasadnienie żądania wskazanego we wnioskach oraz musimy w pozwie wskazać na dowody, jakie ma sąd przeprowadzić w celu udowodnienia żądania pozwu. Pozew winien być również podpisany przez stronę powodową. Jeżeli sąd przyjmie pozew do rozpoznania, to odpis pozwu zostanie wysłany stronie pozwanej. Przepisy Kodeksu Postępowania Cywilnego umożliwiają wtedy złożenie odpowiedzi na pozew w terminie, przeważnie jest to 2 tygodnie od momentu otrzymania pozwu. Sąd może ten termin wydłużyć. W odpowiedzi na pozew pozwany małżonek może przedstawić swoje stanowisko, zgodzić się lub zaprzeczyć stwierdzeniami zawartymi w pozwie. I dotyczy to wszystkich kwestii rozwodu, dzieci i alimentów. Może również także wyrazić swój brak zgody na rozwód, podając przesłanki negatywne. Pierwsza rozprawa rozwodowa w sądzie wyznaczona jest przeważnie po upływie terminu na złożenie odpowiedzi na pozew przez stronę pozwaną. Przeważnie jest to około kilku miesięcy od dnia złożenia pozwu. Jednak zdarza się, że może minąć na przykład tylko miesiąc. Zazwyczaj zależy to od liczby spraw, którą rozpatruje sędzia, który będzie orzekał w sprawie rozwodowej. Na rozprawę rozwodową nie jest wpuszczana publiczność. Sprawy te nie są jawne. Na rozprawie są obecni przeważnie więc strony, ich pełnomocnicy oraz sędzia przewodniczący, który kieruje przebiegiem rozprawy.
Z uwagi na okoliczność, iż posiedzenie sądu w sprawach o rozwód jest posiedzeniem niejawnym, strony postępowania mogą powołać tzw. mężów zaufanych. Maksymalnie po dwóch dla powoda oraz pozwanego. Osobą zaufania może zostać członek rodziny, czy też znajomy. Po prostu każdy, czyją obecność sobie życzy dana strona. Pamiętajmy, że osoba zaufania nie może zabrać głosu podczas rozprawy. Może się jedynie tylko przyglądać. Strony są wywołane z korytarza sądu przez protokolanta, następnie przewodniczący sprawdza obecność osób wezwanych, np. świadków, i sąd weryfikuje tożsamość stron i świadków poprzez sprawdzenie ich dokumentu tożsamości. Jeżeli stanowiska stron są odmienne, to sąd zarządza postępowanie dowodowe. W toku postępowania dowodowego strony mogą przedstawić dowody, które mają świadczyć o ich stanowisku w sprawie. Mogą to być dokumenty, czy też przesłuchanie świadków lub opinia biegłego. Sąd przesłuchuje także małżonków. Postępowanie dowodowe ma na celu ustalenie, czy nastąpił trwały i zupełny rozpad pożycia małżeńskiego. Czy któryś z małżonków nie jest winny, u kogo powinny zamieszkać dzieci, ile powinna wynieść renta alimentacyjna i tym podobne. Sąd ustala też przebieg pożycia małżeńskiego stron. Najtrudniej udowodnić zwłaszcza winę drugiego małżonka. Można w tym przypadku skorzystać z nagrań, zdjęć lub pomocy detektywa. Trzeba też pamiętać, że wszystkie twierdzenia, dowody przed sądem muszą być złożone w terminie, najlepiej jak najszybciej, gdyż później sąd może je oddalić jako spóźnione. W przypadku, gdy rozwodzący są małżonkowie mają dzieci i ich stanowisko co do kwestii wychowania bądź ustalenia kontaktów z drugim rodzicem nie są zgodne, sąd może zarządzić przeprowadzenie dowodu z opinii biegłych na okoliczność więzi oraz jak powinny wyglądać kontakty dzieci z rodzicem, który nie mieszka z dziećmi. Jeżeli jedna ze stron podnosi okoliczność, iż orzeczenie rozwodu jest niezgodne z dobrem małoletnich dzieci, to również w tym zakresie biegli będą się wypowiadać. Po przeprowadzeniu całego postępowania dowodowego sąd udziela głosu stron. Do tego momentu strony mogą zmienić zdanie co do wniosków, na przykład strona, która żądała orzeczenia wyłącznej winy w rozpadzie małżeństwa drugiego małżonka, może cofnąć taki wniosek bez żadnej konsekwencji.
Po przeprowadzonych rozprawach i przeprowadzonym postępowaniu dowodowym sąd orzeknie o rozwiązaniu małżeństwa przez rozwód w wyroku. Wyrok jest odczytywany na posiedzeniu jawnym. Sąd w ustnym uzasadnieniu wskazuje na motywy rozstrzygnięcia, a jeżeli strona nie zgadza się z rozstrzygnięciem, może w terminie 7-dniowym od orzeczenia wyroku, ogłoszenia wyroku złożyć wniosek o uzasadnienie wyroku. Wraz z wnioskiem należy wnieść opłatę sądową w wysokości 100 zł. <clears throat> Sąd na wniosek stron sporządza uzasadnienie wyroku na piśmie. W uzasadnieniu sąd wskazuje, jakie okoliczności i fakty uwzględnił podczas wyrokowania. Dodatkowo wskazuje, jakim dowodom dał wiarę, a jakie pominął. Jeżeli uzasadnienie wyroku nas nie przekonuje, to wówczas w terminie 14 dni od otrzymania wyroku wraz z uzasadnieniem możemy złożyć apelację do sądu odwoławczego, który będzie to sąd apelacyjny. Kiedy faktycznie następuje rozwiązanie małżeństwa? Rozwiązanie małżeństwa następuje z chwilą uprawomocnienia się wyroku rozwodowego. Tak zwana prawomocność następuje w pierwszej kolejności po 3 tygodniach od dnia orzeczenia. W sytuacji, gdy strony nie wniosą o uzasadnienie, wówczas wyrok uprawnia się po tych 3 tygodniach. Jeżeli strony wniosły o uzasadnienie wyroku i nie złożyły apelacji, wyrok uprawomocnia się w terminie 2 tygodni od dnia doręczenia wyroku wraz z uzasadnieniem. Stronie, która złożyła wniosek o uzasadnienie, a jeżeli strona złożyły apelację, wyrok staje się prawomocny ze wszystkimi skutkami z tym związane z chwilą ogłoszenia wyroku sądu apelacyjnego. Podsumowując, jeśli chodzi o trwały, zupełny rozpad więzi małżeńskich, w 3 obszarach małżonkowie mogą złożyć pozew do sądu o rozwiązanie małżeństwa przez rozwód. Sąd będzie badał, czy doszło do rozpadu więzi małżeńskich i jeżeli dojdzie do przekonania, że nastąpił trwały i zupełny rozpad więzi małżeńskich, wyda orzeczenie rozwiązujące małżeństwo. Może również w wyroku wskazać wyłącznie winnego rozpadu małżeństwa. Z mojego jednak doświadczenia zawodowego wynika, że sądy bardzo rzadko orzekają o wyłącznej winie któregoś z małżonków. Z reguły w wyroku wskazuje, że winni rozpadu są oboje ze współmałżonków.